Dzwonisz przez WhatsAppa? Uważaj na ukryte koszty połączeń głosowych. Liczba oszustw za pomocą znanego na całym świecie komunikatora wciąż rośnie. Należy uważać nie tylko na wiadomości otrzymywane za pośrednictwem znanego komunikatora, ale również na połączenia głosowe. Nie zawsze są one darmowe. Co więcej, mogą okazać się bardzo drogie. Wykonanie połączenia głosowego przez WhatsApp jest tak proste jak wysłanie wiadomości. Użytkownicy wybierają kontakt, z którym chcą się połączyć. Naciskają ikonę telefonu lub kamerę wideo u góry paska czatu i są gotowi do rozmowy. Jeśli korzystasz z sieci Wi-Fi, jest to całkowicie bezpłatne, dlatego warto wcześniej sprawdzić, czy naprawdę jesteś podłączony. W przeciwnym razie rozmowy telefoniczne mogą wiązać się z kosztem mobilnej transmisji danych. Jeśli nie masz połączenia z internetem, dzwonisz korzystając z mobilnej transmisji danych, a to może oznaczać niemiłą niespodziankę, szczególnie dla osób, których plan taryfowy nie przewiduje nielimitowanych transmisji danych. Sam WhatsApp informuje, że mogą obowiązywać opłaty za korzystanie z danych, dlatego wskazane jest, aby przed wykonaniem połączenia dobrze zapoznać się z regulaminem WhatsAppa i ewentualnie zmienić plan taryfowy.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.